Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem przedstawiam warkę granat z pomarańczą 3,5% alkoholu. Butelka 500 ml, cena około 3,70. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o opis tego piwa. Teraz przejdźmy do testu. Pachnie jak taki stary pomarańcz, który ubraliście tydzień wcześniej i zapomnieliście wyjąć z plecaka ze szkoły. A może w smaku chociaż będzie lepsze. Kolor lekko różowawy. Nie za mocno, ale jest różowawy. Dobra, spróbujmy. No, w smaku ogólnie nie jest tragiczne. Mocno wyczuwalny granat. Trochę słabiej pomarańcza. Jest taka normalnie gorzkawa pomarańcza bodajże. Ma trochę podejrzany smak. A dla fanów jakichś takich dziwnych owoców typu granat, który ogólnie lubię zjeść sam, a w piwie smakuje średnio. Ogólnie nie ma tragedii. No nie ma tragedii, jest nawet spoko. Tak 5,5 na 10 bym dał. Mogło być lepiej. Mogło być lepiej. Ale tak do jakiegoś grillka myślę, że w wakacje powinno być całkiem spoko. Dzięki za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie.